Moi drodzy kochani, przeżyliśmy wspólnie niezłą przygodę. Mierzyliśmy, cięliśmy i strugaliśmy wytrwale. Wykonaliśmy wspólnie prawdziwe połączenia stolarskie. Nieuchronnie nadchodzi jednak ten moment, kiedy okres narzeczeństwa dobiega końca i trzeba sobie z naszym mebelkiem powiedzieć sakramentalne tak. Mam na myśli klejenie. Potem odwrotu już nie ma. Znaczy się jest, bo specjalnie używam takiego kleju, z którym w razie konieczności można dostać unieważnienie związku, ale ta opcja jest na wypadek nagłej potrzeby, na przykład wymiany uszkodzonego elementu. Dzisiejszy odcinek sponsoruje klej stolarski Perełka. Perełko? Zapraszam! Zanim jednak zwiążemy naszą szafkę nierozerwalnym węzłem kolagenu, czeka nas wieczór kawalerski. Razem z naszymi kumplami, strugami i dłutami robimy imprezę tematyczną. Wstawianie szybki w ramkę drzwi i klejenie samych drzwi. To jest właśnie dobry moment na wymianę noża na ten przygotowany do wygładzania. Przede wszystkim należy usunąć wszystkie drobne różnice w grubości elementów ramki, ponieważ będą one miały wpływ na dokładność wykonania wpustu pod szybkę. Szybka nie ugnie się tak jak drewniana płycinka i każde przesunięcie rowka utrudni złożenie całości. No albo uniemożliwi. Uważajcie, po której stronie strugacie. Nadal jest ryzyko, że zaręczyny z naszą szafką zostaną zerwane przez zepsute drzwi. Oczyszczam też wewnętrzną część ramki, bo potem nie będzie to już możliwe.
Ostatnie spasowanie i ocena efektu pracy. Klej skórny, a właściwie klej glutynowy, jest stosowany w stolarstwie od tysiącleci. Nie ma lepszego kleju do łączenia ciasnych połączeń. Ułatwia składanie całości, lubrykuje. Widać, jak widlice ładnie się schodzą. Ramki staram się kleić na dwa razy. Stabilnie ściśnięte z płaską powierzchnią, na przykład z blatem strugnicy. Wszystko po to, żeby uniknąć skręcenia drzwi, to jest najgorsze. Mówiłem wam już, że nienawidzę klejenia? Żaden facet nie lubi trwałych deklaracji. Cholerne ściski. No powoli, powolutku widać światełko w tunelu. Drzwiczki się kleją, szybka pasuje. Jeżeli jesteście zdziwieni moim sposobem klejenia, to po pierwsze dlatego, że jestem w tym beznadziejny. Po drugie, mam za mało ścisków. Ja muszę się w tym momencie zająć korpusem. Creme de la creme. Nic nie jest sklejone, więc muszę szafkę rozłożyć. Pozostaje oczyszczenie ze śladów traserskich, wykonanie ozdobnego skosu na dole, na dolnej i na górnej ścianie, zamocowanie drzwiczek, zawiasy, no wiecie, tego typu rzeczy prowadzące ku szczęśliwemu, mam nadzieję, finałowi. Rozkładamy to i działamy. Pora odmierzyć i wykonać ozdobne skosy w ścianach dolnej i górnej. Cały czas znaczymy od krawędzi referencyjnych. Nic nie zwalnia ze stosowania procedur.
Zamiast skosu można zastosować jakiś inny ozdobny profil, ale struganie profili w sztorcach to wyższa szkoła jazdy. Na strugania znaczy się. Teraz zajmuję się już sukcesywnym oczyszczaniem elementów przed ostatecznym zespojeniem. Wszystkie elementy szafki są już oczyszczone, ostrugane. Ponieważ znikają nam znaki traserskie, naklejam po prostu niebieską taśmę i znaczy na taśmie, potem taśmę zerwę i problem z głowy, a przynajmniej cały czas zachowuję porządek w konstrukcji. Taka pomyłka na koniec byłaby trochę lamerska. Dobra, ale został jeden babol, który zrobiłem w trakcie strugania. Ułamałem kawałek w dolnej ścianie. <clears throat> I to jest głupi błąd, bo powinienem strugać raz z jednej, raz z drugiej. No przecież widać, że ten element jest bardzo słaby. To jest sosna, a nie dębina, więc taka rzecz, to było pewne, że taka rzecz się może zdarzyć. I dlatego właśnie kocham drewno, bo każdy babol, prawie każdy można naprawić. No cóż, zabierzmy się do tego i zobaczmy, czy no, pewnie ślad zostanie, ale uratujemy mebel.
Mam nadzieję, że udało mi się dobrze dobrać usłojenie. No, pewnie będzie widoczny ślad po klejeniu, ale walczę o to, żeby był widoczny jak najmniej. W tej sytuacji chyba najlepiej byłoby wykorzystać superglue, ale przyznam się bez bicia, że po prostu nie mam superglue i zastosuję to, co zwykle, czyli klej skórny. Ciekawe, czy to się da ścisnąć jakoś. No właśnie. Chyba tego nie będę ściskał w ogóle. Tymczasem, zanim klej wyschnie, możemy oczyścić sklejoną ramkę. Dobra, sprawdźmy, co się da zrobić z naszym babolem. No, może zostać. Podczas kiedy wy byliście robić sobie kawę, ja wszystko skleiłem. Żartuję. Nie skleiłem wszystkiego, skleiłem tylko korpus wewnątrz, jak nie patrzyliście, po to, żeby móc dopasować drzwi. Inaczej, ze względu na to, że są wysunięte ściana dolna i górna, inaczej byłby problem, a tak, no, trzeba to oczyścić, trzeba to ostrugać. Najlepiej zrobić to bez ścian, więc ściągniemy je jeszcze raz. Teraz trzeba ostrugać cały korpus na gładko. Przede wszystkim zobaczyć, jak... No to jest jakiś blob z kleju. Trzeba to oczyścić. Ale leżą ładnie. Ładnie leżą. Zero skręcenia. Wszystko leży płasko. Chyba się udało. <laughs> Cały czas sprawdzam za pomocą linijek, czy w trakcie strugania nie wprowadzam jakiegoś skręcenia. Zarówno z przodu, jak i z tyłu. Szafka ma też w końcu płasko przylegać do ściany, na której będzie wisieć. Boki strugam delikatnie i uwaga, staram się nie strugać końców ścian bocznych, bo zepsujemy spasowanie połączenia z resztą ścian. Klej skórny ma to do siebie, że zastyga w taką jakby szklaną powłokę. Nie jest miękki po zaschnięciu, jest taki szklany, bardzo kruchy. I jest moim zdecydowanie ukochanym klejem. No, wszystko nam się tu ładnie spasowało. No kurczę blaszka. Dobra. Ale nie kurczujmy tutaj, tylko zacznijmy coś ściskać może. Może tu puknięcia są. O! Wszedł. Dobra. Wszedł ten. Ten też. Dobra.
Mówiłem Wam już, że nienawidzę klejenia, a ściskania to już w szczególności. Okej, no niech to schnie. Zawiasy. Daję je z lewej strony, ponieważ drzwi nie będą posiadały zwykłej, tradycyjnej gałki, tylko trochę inne rozwiązanie, więc będą się otwierały ze strony prawej na lewą. Zawiasy trzeba wpuścić w gniazda o głębokości odpowiadającej grubości zawiasowi. Po to, żeby drzwiczki ładnie przylegały do korpusu. Miejsce pod gniazdo najlepiej jest znaczyć za pomocą noża, czyli standardowa procedura, która odpowiada trasowaniu gniazda czopowego. Czyli finał. Jestem gotowy na naniesienie wykończenia. W moim przypadku to po prostu OSMO, wosk twardy, olejny. Stosuję go od lat z powodzeniem. Jest godzien zaufania. W sensie ze wszystkich olei, które stosowałem, OSMO jest najbardziej przewidywalne. W sumie to jest wosk twardy olejny. To nie jest olej taki jak olej na przykład duński albo olej lniany gotowany. To troszeczkę inna powłoka. I teraz powiem coś, co może Was zdziwi. Cały korpus i drzwi przeszlifowałem ręcznie papierem ściernym granulacji, ja nie wiem, tam 220, 240. Pomimo tego, że mebel był wcześniej strugany, tak, użyłem papieru ściernego. Dlatego, że z własnego doświadczenia wiem, że OSMO zdecydowanie lepiej kładzie się na powierzchnię Szlifowaną, a nie struganą. W sensie drewno musi mieć jakąś strukturę. Po struganiu drewno jest jak szyba, jest jak szkło i olej polimeryzuje na tej powierzchni, ale ta polimeryzacja jest taka bardzo powierzchowna i mam wrażenie, że olej nie penetruje drewna tak, jak powinien, bo do tego też jest przeznaczony, do takiej penetracji drewna. Powinien wchłonąć, drewno powinno wchłonąć trochę tego oleju czy wosku po to, żeby ta polimeryzacja była właściwa. Jak widać, ramkę drzwi zabezpieczyłem taśmą malarską ze względu na to, że mam zamiar taśtać tym olejem po całości i lepiej poświęcić tą chwilę na zabezpieczenie szyby, niż potem ją skrobać jakąś żyletką. No i cóż, myślę, że możemy powolutku. Rękawiczki obowiązkowo. Osmo na rękach jest straszne. Straszne. Mebel jest już oczyszczony. Delikatnie przetarłem go ściereczką nasączoną alkoholem. Troszkę wstały włókna, jak to po szlifowaniu, więc poprawiłem jeszcze raz ręcznie drobną granulacją. Olej nanoszę, jak to jest po polsku? Kłębki bawełniane. Mam różne szmatki, ale kłębki bawełniane są akurat raz, że pod ręką, a dwa, że sprawiają wrażenie przyjemnych w nakładaniu. Zaczynam od wnętrza. Myślę, że 3 warstwy wystarczą. To nie jest mebel, na którym ktoś będzie stawiał na przykład kubki z napojami. Także myślę, że jeżeli chodzi o tak jakby eksploatację tego mebla, to będzie ona dosyć, taka bym powiedział, delikatna, więc tutaj też te warstwy ochronne niekoniecznie muszą być takie liczne. Nanoszenie wykończenia to chyba najprzyjemniejszy, no dla mnie najprzyjemniejszy jest robienie połączeń, ale najprzyjemniejszy etap budowy. Taka noc poślubna. <laughs> Pamiętam moją noc poślubną.
I po prostu smaruję tym olejem.
Po weselu o 4:00 nad ranem padliśmy nieprzytomni i spaliśmy przez kilkanaście godzin.
Efekt jest gotowy. To nie jest politura, także tutaj
<laughs> Było upojnie.
nie jest wymagana jakaś wielka technika.
Ta sosna trochę zżółknie pod wpływem olejowosku. On jednak troszeczkę ją zabarwi na żółto i akurat mi to odpowiada, tym bardziej odpowiada też do koncepcji uchwytu, który jest na razie niespodzianką. Podpowiem Wam też rzecz, którą również tak jakby z doświadczenia wiem. Jeżeli szlifujecie mebel, to warto sztorce szlifować nieco wyższą granulacją
niż długie włókna. Sztorc bardzo ciemnieje pod wpływem wykończenia. To jest naturalne, normalne. Jeżeli nie chcecie, żeby ściemniał zanadto, to im wyżej, im wyższa granulacja, najlepiej gdyby był strugany, tym mniej ciemnieje, tym mniej to jest intensywne, tym mniejszy kontrast.
A teraz trochę z innej beczki. Obiecane, dotrzymane. Miał być projekt, jest. Twórcą projektu jest Michał Cholewiński. To jest bardzo zdolny twórca. Link do jego Instagrama załączam w opisie. Możecie tam zerknąć, co robi Michał i oficjalnie podziękować mu za tak świetny projekt. Jak widzicie, projekt zawiera wszystkie niezbędne informacje do tego, żeby taką szafkę wykonać. Są wymiary, jest rysunek eksplozyjny, jest tabelka ze wszystkimi częściami. Także no, świetna, świetna robota. Wielkie dzięki, Michał. Plik w formacie PDF będzie do pobrania pod filmem. Na razie jeszcze go nie ma, ponieważ muszę wrzucić go na bloga. Osoby zainteresowane już w tej chwili mogą dać mi znać w komentarzach. Po prostu podeślę mailem, nie ma żadnego problemu.
I co? Zawiasy? <laughs> Jedziemy. Nie pokazałem Wam jeszcze sposobu na zamykanie drzwi. Od razu mówię, że to będzie rozwiązanie oparte na magnesach, na magnesie, w sumie jednym. Bo nie jestem zwolennikiem wszystkich tych, wiecie, zatrzasków, jakichś takich historii. Otwierają się, zamykają się, otwierają się.
Jak widzicie, sosna może wyglądać szlachetnie. Taka mała szafka, która w założeniu jest szafką na klucze, może spełniać różne role. W komentarzach pisaliście o szafce na fajki i wydaje mi się to świetnym pomysłem. Mini barek, schowek na jakieś bibeloty albo po prostu szafeczka, która może wisieć i cieszyć oko. Wisieć, właśnie, słowo klucz. I klucz, drugie słowo klucz. Na czym powiesić ten klucz? W szafce, której budowę oglądaliście, nie wykorzystałem żadnych haczyków, bo nie widziałem potrzeby, natomiast w prototypach ostatecznie stanęło na takim rozwiązaniu. I jestem z niego bardzo dumny, bo to najprostsze i najbardziej oczywiste rozwiązanie, na które <laughs> najtrudniej wpaść. Gwóźdź w desce. <laughs> I z tego rozwiązania jestem już mniej zadowolony. Na czymś ta szafka musi wisieć. Nie udało mi się rozwiązać tego problemu lepiej niż takie klasyczne zawiesia, które nie wyglądają może zbyt pięknie, ale są skuteczne przede wszystkim i o to tutaj chyba chodzi.
Wygląda na to, że skończyliśmy. Moi drodzy kochani, mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak ja. Wy w trakcie oglądania, ja w trakcie budowy. I byłoby cudnie, gdyby nie skończyło się tylko na oglądaniu. Mam pewien cel związany z tą szafką i z innymi realizacjami, które będą pojawiały się na kanale 5M2. Jakby to powiedzieć, żeby nie zabrzmiało to jakoś bardzo górnolotnie. Ja wychowałem się w świecie rzemieślników. Ja wychowałem się w świecie, w którym ceniono dobrą robotę. Wychowałem się w świecie, w którym ludzie robili coś własnymi rękoma i to były przedmioty użyteczne, to były przedmioty trwałe. Ten świat się mocno zmienił i nie podoba mi się to. W sensie frustruje mnie ten świat. Chciałbym, żeby więcej ludzi doceniło te dwa wspaniałe narzędzia, które dostaliśmy w darze od kogoś. Miało nie być filozoficznie. W każdym razie, słuchajcie, jeden strug, piła, która wisi tam, dłuto, pobijak, ołówek, linijka. No mega proste narzędzia. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po prostu zacząć budować, żeby zacząć robić, żeby... No jak bardzo krzepiąca jest myśl, że taka szafka przetrwa mnie i będzie służyła dzieciom moich dzieci, bo jest wykonana w taki sposób, że no chyba tylko wybuch bomby atomowej mógłby ją... No i to jest krzepiące. Zostawiasz coś po sobie, twoja praca jest namacalna. To nie jest jakiś wirtualny byt, gdzie wyłączasz komputer i twojej pracy z całego dnia nie ma. Jest w jakimś pliku, który jest po prostu rzędem zer i jedynek. To jest namacalny obiekt fizyczny, można go dotknąć, ma swój zapach, ma fakturę, chociaż ta faktura to jest w tej chwili szyba praktycznie. <laughs> Olej i wosk. Więc gorąco zachęcam Was do tego, żeby uwolnić w sobie tego robola, tego rzemieślnika, który każdy z nas w sobie ma. Robol to nie jest ładne słowo, ale ja go często używam właśnie po to, żeby ludzie słuchali. Jak powiem robol, to jest kontrowersyjne. O, może coś ciekawego powie, albo jakąś głupotę. Chodzi o to, żeby pokazać, że świat rzemiosła, że świat zdrowej ekonomii, w której jeżeli mnie nie stać, robię sam, nie biorę kredytów. Moja praca jest istotna, mój kapitał, który buduję na przyszłość, dla siebie, dla moich dzieci, dla przyszłych pokoleń. To są ważne wartości. Nie celebryci w telewizji, nie jakieś wydumane programy, w których ludzie, nie wiem, skaczą na linie i tańczą na lodzie. To są jakieś kompletne bzdury. Są rzeczy, które są wartościami podstawowymi i uważam, że to jest właśnie moment na to, żeby docenić te wartości, żeby wrócić do korzeni, do drewna, do szlachetnych materiałów, takich jak, nie wiem, miedź na przykład, jak kamień, jak inne piękne rzeczy, które można tymi ręcami, moje są zniszczone, po prostu moje ręce są straszne. To jest alergia, to jest atop. Ja jestem uczulony na drewno. <laughs> Tak, jestem uczulony na drewno. I jeszcze jestem od niego uzależniony, więc to są po prostu dwie rzeczy, które sprawiają, że moje ręce wyglądają tak, jak wyglądają. Trudno, będę żył. Hej. Pewnie, że fajne. Mnie się podoba. Od tyłu też. Od tyłu też? Masakra.